Oto jest szynszylek. Szynszylek ma na imię Henio. Uwielbia gałązki jabłoni. Jest bardzo pocieszny. Lubi, jak się go głaszcze. Czasami trochę szczeka. Hmm, wszystkim polecam dzieciom zakupienie takiego szynszylka, bo jest bardzo miły, pocieszny, mięciutki, nie stwarza kłopotów żadnych. Jest świetną pociechą i maskotką. Jeżeli ktoś nie może mieć pieska w domu, to polecam szynszylka.